Witajcie w kolejnym odcinku Wyjątkowe wnętrza na sprzedaż.
Dzisiaj zaprezentujemy Wam unikatową willę położoną w starej części Milanówka, która nosi wdzięczną nazwę Willa Uśmiech. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Cześć, nazywam się Piotr Lipień, pracuję dla Encasa Premium Real Estate. Z przyjemnością zaproszę Was do tej wyjątkowej nieruchomości o powierzchni blisko siedmiuset metrów.
Wow! Chodź zobaczysz wnętrza.
Wow! Niesamowite. To jest naprawdę wyjątkowe wnętrze. Zobacz, jakie podłogi, jakie ściany, drewno, prawda? Oryginalne drewno.
Amerykański orzech.
Amerykański orzech. Gres na podłodze, zgaduję. Tutaj na pewno też mamy drewniana podłoga, wygląda jak merbau.
I już w holu widać tą przestrzeń.
Wow!
A salon?
No to jest salon.
Niesamowity.
Niesamowity. I od razu na samym wejściu wita nas taki salon, prawda?
No i spójrz na tą wysokość.
Dokładnie, dziewięć metrów wysokie sufity, sześć metrów okna, plus jeszcze siedem metrów wysokości kominek z naturalnego trawertynu, który waży bagatela półtorej tony. Wszystko tutaj jest ze sobą świetnie dobrane.
Żeby połączyć ten klimat nowoczesny z takim ulubionym klimatem właścicieli, całość została dopełniona drewnem i kamieniem. Chodźcie, pokażemy Wam szczegóły.
Okna w tym salonie robią niesamowitą pracę. sześć metrów wysokości, zrobione z naturalnego mahoniu. Nie dość, że świetnie doświetlają całą powierzchnię, to jeszcze nam ją powiększają, prawda?
Ale nie zgadniesz, co łączy nas z właścicielami tego domu.
Chyba się domyślam.
Miłość do podróży. I właśnie pamiątki z nich widoczne są w każdym z pomieszczeń. Jesteśmy w tej y, najciekawszej części Milanówka, bo w samym jego sercu.
Najstarszej, naj, najładniejszej, najbardziej prestiżowej części tego dawnego starego Milanówka.
Mhm.
A jak się tutaj mieszka?
Przyjemnie i spokojnie przede wszystkim. To bardziej można traktować jako mieszkanie tutaj, od, odpoczynek, forma wakacji od, od Warszawy. Pracy Wrocławia.
Ale z szybkim dojazdem do Warszawy, bo jesteśmy jednak blisko dojazdu do autostrady.
Mhm.
trzydzieści minut i znajdujemy się w centrum, w centrum stolicy.
Kuchnia, tak jak i cała reszta domu, bardzo wysoki standard, wszystko z naturalnych materiałów, drewno i kamień i wszystko w tej, w tej samej tonacji.
Zdecydowanie tak. Egzotyczne drewno Paldao, to jaśniejsze, wengę, ciemniejszy odcień, granit i trawertyn na ścianach.
Mhm, to jest to tutaj. I od razu przy kuchni mamy jadalnię, prawda?
Dokładnie.
A z tej jadalni przechodzimy do takiego małego miejsca wypoczynkowego, do oranżerii z pięknymi, dużymi oknami.
Z widokiem na zielony ogród.
Jesteśmy w łazience na dole, w tej gościnnej łazience. Łazienka z oknem, ale to, co zwraca moją szczególną uwagę, to mozaika.
Dokładnie. Jest to szklana włoska mozaika Bisazza. Nie lada kunsztu wymagało ułożenie tej mozaiki nie tylko na podłodze, jak również ścianach i suficie.
Mhm.
Dopełnieniem tej łazienki jest czarny granit, który pokrywa blat, jak również i podłogę.
Taka relaksująca cisza tutaj jest.
Prawda? Chodźmy na górę.
Idziemy.
Za tobą.
Tutaj to już widać naprawdę przestrzeń.
Prawda? I tą wysokość. Jest i Piotrek.
No jest.
To ja Was zostawiam.
Super.
A ja zapraszam do części prywatnej tego domu.
Piotr, jesteśmy w prywatnej sypialni właścicieli z wyjściem na taras. I co my tutaj mamy?
Podłogę, podobnie jak w pozostałych pomieszczeniach, pokrywa egzotyczne drewno wenge.
Mhm.
Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, jest to dwustronny kominek w całości pokryty łupkiem indyjskim.
Fantastyczny jest ten kominek. To przejdźmy dalej. No i jesteśmy w prywatnej łazience właścicieli. W zasadzie pokoju kąpielowym.
Dokładnie tak. Ścianę pokrywa łupek indyjski. Na blacie, podobnie jak podłogi, wykończone są z czarnego granitu. Charakterystyczny dwustronny kominek, o którym wspominaliśmy wcześniej.
Mhm.
I po prawej stronie przejście do garderoby.
Znajdujemy się w tej chwili w drugiej sypialni, która może pełnić rolę pokoju gościnnego, jak również i sypialni dziecięcej.
Mhm. Mhm. No i ma prywatną łazienkę i garderobę.
Dokładnie tak.
A to, co jest najbardziej niezwykłego w tym pokoju, to ten wykusz.
Zdecydowanie z widokiem na zabytkową willę.
Piotr, wnętrze wnętrzem, ale ten ogród to już jest wisienka na torcie. Przed wojną przyjeżdżał tutaj y, lekarz z Warszawy, do którego należał zresztą ten teren.
Dokładnie tak.
Zresztą po nim została nawet ta altanka w głębi ogrodu.
Dokładnie. Sam ogród o powierzchni blisko tysiąc osiemset metrów kwadratowych, porośnięty starodrzewem. Dość ciekawym rozwiązaniem jest naturalne ogrodzenie z blisko stuletniego żywopłotu.
Jesteśmy tak blisko centrum, a słychać wszechogarniającą ciszę. W zasadzie nie słychać, najwyżej śpiew ptaków. Czy to możliwe?
Znajdujemy się w najstarszej części Milanówka, w tej najbardziej prestiżowej. W najbliższym otoczeniu zabytkowe wille, wymarzone miejsce na swój własny dom.
Wnętrzem jesteśmy oszołomieni. Na wnętrze w ogóle czeka na swojego nowego nabywcę.
Dokładnie, to jedna z najlepszych nieruchomości, jakie ostatnio nagrywaliśmy. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy nagrali Waszą wyjątkową nieruchomość, macie teraz jakiś dom lub mieszkanie, które są na sprzedaż,
To koniecznie do nas zadzwońcie albo napiszcie, a wtedy przyjedziemy i pokażemy Waszą nieruchomość.
zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału. Tutaj po lewej stronie jest taki czerwony przycisk subskrybuj, naciskasz i jesteś na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które będziemy dodawać.
A na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w następnym odcinku Wyjątkowe Wnętrza na sprzedaż.